Ioniq. Nie z tej strony. Z tej strony masz, to lepiej z tamtej. Na tamtym miejscu, tak. Right side is the left side and the left side is the wrong side. Right side is the right side. Ja nie sądzę, że right side is the right side because yy, tak jakoś nie wiem. Z Tesli lewa strona mi się przyzwyczaiła do tego, że jest dobra. No ale różnie producenci mają. Jedni mają z przodu, inni mają z boku, z lewego, z prawego. Każdy inaczej myśli. Pięknie, wystarczy. Otwórz proszę. Chyba że tu można nacisnąć. A, można nacisnąć, nie trzeba. Dobra. Aha. I co my tu mamy? Startuje ładowanie. Czekamy, czekamy, aż się skomunikuje z Ioniqiem piątym. No, może się nie skomunikować, jako że samochód jest włączony, tak? Włączony czy wyłączony? Wyłączony. No to jeszcze raz. Wkładamy, autoryzujemy i czekamy. Co tutaj pokażę? O, chyba zamknęło wtyczkę. Tak jest, idzie. Ładowanie wstępne. No to rozpędzamy się przy dwunastu procentach. sześćdziesiąt kilo. sześćdziesiąt sześć kilo? Bateria nie była kondycjonowana, zapomniałem. Jak mogłem? <laughs> Bateria nierozgrzana i tylko sześćdziesiąt siedem kilo. No tak. Zapomniałem wpisać w nawigacji adresu tej ładowarki, żeby troszeczkę przyspieszyło to ładowanie. O, Kia E V sześć ze Starogardu przyjechała. I mamy sześćdziesiąt procent baterii, siedemdziesiąt pięć kilo mocy. Druga strona to samo, siedemdziesiąt pięć, dzieli porówno. Możemy kończyć. Koniec ładowania.
Odkładamy na miejsce. O, jeszcze, jeszcze to. Przycisk close i zamknięty. Tu mamy Ionity Poznań. Pierwszy raz w tym miejscu jestem. Zazwyczaj nie było potrzeby aż tak szybkiej ładowarki. No ale co innego jest przy Ioniqu piątce. Wtedy już się przydaje. Autoryzuj płatność. No proszę, proszę. Autoryzowane. Teraz zobaczymy, co to High Power Charger potrafi. Bateria się rozgrzewała. Sporo procent poszło na ogrzewanie baterii. Mieliśmy dojechać na trzynaście, dojechaliśmy na osiem. Na razie przygotowanie do ładowania ciągle. O, jest. Jest osiem procent. Jest. Jest sześćset siedemdziesiąt voltów. Jest sto amperów. I się rozkręca. Na razie mamy sto kilo. sto dwanaście, sto trzynaście kilo. I co to jest wszystko? Przy dziewięciu procentach? Buuu. Słabo. Chyba miałem za mało procent baterii i nie chciało dłużej podgrzewać, bo w pewnym momencie już przestał podgrzewać. Nie ła-, nie podgrzewał baterii do końca, do samej ładowarki. Tylko sto piętnaście kilo. Dobra, wracam do samochodu, bo zero stopni, trochę zimno. Co samochód pokazuje? To samo. dziesięć procent, sto piętnaście kilo. dwadzieścia minut do osiemdziesięciu procent. No, dobrze ciągnie. sto dziewięćdziesiąt osiem kilo przy trzydziestu procentach. czternaście minut do osiemdziesięciu procent. Bardzo ładnie. Ciekawe, czy się jeszcze rozbuja bardziej do dwustu trzydziestu. Tak jak jest maks. O, jest, jest, jest dwieście, jest! dwieście dwadzieścia dziewięć, dwieście trzydzieści jeden. Jest, rozbujało się przy trzydziestu dwóch procentach. Nieźle. dwieście trzydzieści jeden kilo. Ale ciągnie.
No dobra, osiemdziesiąt sześć procent po dwudziestu pięciu minutach, sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin doładowane, osiemset prawie voltów. Już tak spadło do sześćdziesięciu, że nie ma sensu dalej. Robimy stop i jedziemy, nie? Cyk, cyk, cyk. Bardzo fajnie, dzięki. Do zobaczenia. Średnia moc sto sześćdziesiąt kilo.